Dzień dobry. <laughs> I witajcie w naszej bajce. Słoń zagra na fujarce. Kochani moi, nic nie kupiłem. Nic nie kupiłem, ale się dobrze bawiłem. Miałem okazję założyć parę ciekawych rzeczy znanych firm. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dziękuję Ci, Panie, że żyję, że nie piję, że nie palę. Panie mój kochany. Ach, życie jest piękne, wiecie? To trzeba zrobić pewnych parę rzeczy i jest cudownie. Po prostu nie to, że jest fajnie. Jest po prostu wręcz cudownie. I pięknie jest, i bardzo pięknie jest. Jezu, jak się cieszę z tych różowych szerzej, kiedy pełno kieszeni mam. Słuchajcie, przede <laughs> wszystkim to trzeba się wydostać z tych swoich pragnień. Widzicie, co ja piję? Żubra. Ale to jest zuber, a nie żubr. Czym to się różni? Ano tym, że tamten to jest piwo, a to jest woda. Bardzo dobra, jeśli ktoś ma kłopoty z wypróżnianiem i sikaniem. W ogóle na kichy bardzo dobra. Ale ja wam tutaj nie przyjechałem mówić o tym, co na kichy, co nie na kichy. Tylko mam piękną czapkę, która świadczy, że wróciłem z Jaworzynki Krynickiej. I kochani, i są takie momenty, kochani, że człowiek czuje się wspaniale. I to o to chodzi.
I dzisiaj, jak pamiętam, jak Adam na meetingu zaczął mówić o tym, że on jeszcze jak się napije, to ma taki motyw, że myśli, że jest wspaniały. O, witam, powiedział cześć, witam, witam, siema, siema, Ewa. Ewa, skąd do nas piszesz, Ewa? Bo ja ciebie przeczytałem. Gienek chyba. Siemka. Powiem wam tak, że wydaje mi się, że on mówi, jak się napiję, to jeszcze wydaje mi się, że jestem wspaniałym muzykiem, wspaniałym tenisistą, wspaniałym ojcem, jakimś tam mężem. A ja już tego nie miałem. Ja wam powiem, ja jak się napiłem, to już te cuda we mnie, te kłamstwa, te iluzje, bo po co człowiek pije? Słuchajcie, człowiek pije po to, żeby żyć w iluzji. W jakiej iluzji? W takiej, że jest wspaniałe, że życie jest wspaniałe, że on sobie ze wszystkim poradzi, że znakomicie tańczy, jest taki miły, zabawny. <laughs> Ja pamiętam, słuchajcie, jak ja jechałem autobusem, to ja gadałem ze wszystkimi, no nie, bo ja myślałem, mówię, kurczę, blade, tu jestem tutaj rozmowny, taki inteligentny. Wiesław, pozdrawiam, bandyto, pozdrawiam, przyjacielu. Ale to mnie zna z mojej krzywki jeszcze, Maciek. Pozdrawiam Maciulka. I słuchajcie, a tak nie jest. Nie? A tak wcale nie jest. To jest to. Że tak wcale nie jest, że my jesteśmy piękni i wspaniali, tacy rozkoszni, jak się napijemy. Kto może o tym powiedzieć? A może o tym powiedzieć ktoś, kto musi z takim pijanym przebywać. Nie są wcale mili, a już alkoholicy to już w ogóle. Lubię cię, dzięki. Ja cię też lubię. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Najlepszego dnia. Słuchajcie, dzisiaj byłem w TK Maxx. To jest taka sieć, w której no, za połowę ceny można kupić bardzo drogie marki. No ale nieraz te połowę ceny to jest 1600 zł. Tak jak widziałem buty Diesla czy tam Adidasa. Te ceny są różne, ale ja na przykład trafiłem takie spodnie, które teraz noszę, nie? Za 59 zł.
Myślałem, że o wiele drożej. Trafiłem bardzo fajny kapelusz, który mi się podobał. I słuchajcie, i przed świętami na gwiazdkę sobie zrobiłem taką gwiazdkę i kupiłem sobie piękny płaszcz, ale nie męski. Słuchajcie, kupiłem damski, bo ja mam, mój rozmiar to jest 3XL. W tych męskich, kurczę, w tych chińskich strojach, bo tam nie wiem, ja nie wiem, jak oni w ogóle wzięli tą reprezentację do koszykówki Chińczycy, że to tam takie chłopy. Nie? Skąd oni to znajdują? Że tam tacy wysocy, jakieś wielkie chłopy. I przeważnie te koreańskie, te wszystkie chińskie w tych Lidlach, w tych Biedronkach, to tam numery butów to 43, 44, jak się trafi, to tam, a 45 to już zapomnij. No i słuchajcie, ja poszedłem popatrzeć, chciałem coś swojej Magdzie kupić. Poszedłem na damski i patrzę, przepiękny płaszcz, ale rozmiar L-ka, czyli XL-ka, czyli na taką dużą kobietę. Ale ja to przymierzam, patrzę, dobre na mnie. <laughs> Kurczę blade, mówię wam, ale tak piękny. I do tego znalazłem kapelusz. No jak się ubrałem na Sylwestra, to wyglądałem jak, ojej, jak 10 milionów dolarów, właśnie coś tu napisał. Przepraszam was, że nie mogę teraz odpowiadać, ale wy chyba widzicie swoje komentarze między sobą, nie? Także zróbmy takiego live'a, że ja na razie do was nie dołączę. Kurwa, wariat. Ja pierdzielę. Co za debile. Skąd to wszystko przyjechało? Wziął na lewym pasie dureń, stanął i jeszcze drzwi otworzył. Kurczę, blade. Strach pomyśleć, żeby taki człowiek piznął takiego idiota. To trudno nazwać inaczej. Ten bez tego zapierdziela i coraz wyżej kierunkowska. Także kochani, słuchajcie, no i wziąłem ten płaszcz i chodziłem parę dni. Byłem na święta w nich i byłem na Sylwestra. Parę razy tam wyszedłem na miasto w nim. Ale patrzę, a jak ja założę pod tą marynarkę jeszcze jakiś sweterek, to ja już absolutnie nie mogę jego założyć. No i co wtedy? No i okazało się, kochani, że on jest za mały. No i dzisiaj pojechałem go oddać, bo tam jest 30 dni masz na oddanie.
Jeśli ci się nie podoba. Czy 28? Nie wiem. 28. Nie, 30. A ta pani mi mówi, że już mi minął termin. Ja mówię, jak to minął termin? <laughs> Jak długo jesteś bezdomny? Dobra. Rysiek, jesteś potrzebny. Komu jestem potrzebny? Napiszcie mi, jak długo jesteś bezdomny. Dobre. Słuchajcie, byłem bezdomny, oczywiście, że byłem. Ale teraz nie piję 7 lat, 3 lata nie palę już chyba teraz minęło. Także nie jest źle. Posłuchajcie, i ta pani mówi, że 20 minął termin. Jesteś ekshibicjonistą w płaszczu. <laughs> Jesteś ekshibicjonistą w płaszczu. Ale w ogóle wiecie, co te zwroty znaczą? Jak można pisać bzdury? Ja nie <laughs> wiem. Ekshibicjonista to jest człowiek, który się obnaża. A ja jestem raczej facetem, który lubi się pokazać. Nie tam obnażać. Chociaż powiem wam, jak jeżdżę do Dębek, to jeżdżę właśnie na plażę naturystów, nie? Bo uważam, że człowiek powinien być taki, jak go Pan Bóg stworzył, czyli nagi. Bez żadnych tam jakichś tam, że tam założy piękne stroje, łańcuchy jakieś te. I on wtedy czuje się lepiej, bo jest lepiej ubrany od nich. A wam powiem, że tak jak widzę, to właśnie nieraz ci bezdomni lepiej są ubrani od tych ludzi, którzy pracują. Dlaczego? I to jest normalne, bo mają ciuchy z darów, wiecie? Mają ciuchy i to całkiem niezłe, nie? Ja sam byłem, słuchajcie, jak byłem bezdomny, to mieszkałem w takim schronisku dla chorych bezdomnych i tam, proszę ciebie, normalnie wyszedłem ubrany i dali mi buty, i kurtkę, i spodnie. No, normalnie mogłem się ubrać.
Ale to nie o tym. Teraz mówimy o TK Maxie, nie? Co tam jest? Bezdomnym być to nie jest tak łatwo. Trzeba być silnym psychicznie. To prawda. To prawda, wiecie, bo nie jest to łatwe i wam powiem też, jest dużo bezdomnych, którzy nie piją, nawet i niektórzy nie palą. To są bezdomnymi z wyboru, bo chcą być wolni. Niezależni od niczego i od nikogo. Nie? I ja pamiętam, jak pojechałem do Ameryki, to mi powiedzieli, chcesz być wolnym? Wiesz, kto jest tutaj wolny? I mi pokazali takich bezdomnych, którzy śpią. Nie? Oni są wolni. Ale słuchajcie, jak ja przyszedłem obok takiego bezdomnego, to mówię, to ja pierdzielę taką wolność. Tych ludzi tak jechało, tak śmierdziało. Ho, ho, ho. Nie daj Panie Boże. I to już nie jest tak, że no może i on jest wolny, ale słuchajcie, no, on się sam skazuje na życie w takim wykluczeniu, no bo gdzie nie wejdzie, pamiętam kiedyś wszedł, no to sam powiedziałem, żeby wyszli po prostu, bo tak śmierdziało, że myślałem, że się zżygam w tramwaju, akurat weszli. Także nie jest to przyjemne. No trudno, powiem wam, jest, jak się mieszka na ulicy, to trudno jest się wykąpać, nie? Ale ci, co są wiele lat bezdomni, to nie chodzą czysto ubrani, bo umieją się zorganizować, nie? Nie śpią tam po żadnych kanałach, po jakichś tam tych piwnicach, tylko po prostu śpią, mają jakieś swoje tam, to się oni nazywają, no, takie swoje te wyczajone miejsca, gdzie dają sobie radę, nie? Ale wracamy jeszcze do tego płaszczu. I słuchajcie, i ta pani mi powiedziała tak, że ona nie mogę przyjąć tego płaszczu, bo już jest po terminie, ale mogę go przyjąć, ponieważ to jest dopiero wczoraj minął ten termin, Kilka godzin temu, bo go wieczorem kupowałem, 20. Ale na kupon. No i dała mi kupon, tą kartę, nie? Czyli zwróciła mi te pieniądze na kartę, ale ja za tą kartę, na tej karcie nie mogę dostać tych pieniędzy fizycznie, tylko mogę je z powrotem po prostu coś za nie kupić. No i dzisiaj chodziłem, chciałem coś kupić, chciałem czapkę. Gdzie jedziemy? Proszę bardzo, gdzie jedziemy? Już pokazuję. O. Tu jedziemy. Na Bielany, na gdzie? No. Tu jest akurat Instytut IMGW, Instytut Meteorologiczno-Gospodarki Wodnej. Tam się korek zrobił taki, że... Jakie ma pan autko? Jeżdżę Opel Astra. Silnik 1.4. I powiem wam, jechaliśmy teraz, byliśmy w Krynicy i trochę nam słabło pod górę. 1.4, auto załadowane, zapakowane ostro i niestety no, słabo ciągło. Czyli 1.4 to jest słaby silnik. Nie? Tu kiedyś pracowały, mi kiedyś panewki padły w takim, no możliwe. Tutaj też wiele rzeczy już nam padło. Ale dzięki Bogu, chwalić Pana Boga jednego, że jakoś jeździmy i nam nie padł w trasie. Nie? I to jest najważniejsze. Chociaż teraz było nieciekawie, nie? Myśleliśmy, że po prostu musieliśmy stanąć, żeby nabrał mocy i zaczął jakoś gadać. Ale dał radę, no. I co, słuchajcie, powiedzcie mi, wiecie, że znowu ma być zimno? Bo teraz jest tak całkiem, całkiem jest minus 2 stopnie. A mają znowu przyjść mrozy.
Także ja bym chciał, i to wam też polecam, spróbować. Mam kolegę, tylko żebyście mi przypomnieli. Piszcie mi tam w komentarzach. Wiesiek, zadzwoń do Michała. A Michał to jest taki mój kolega, który kiedyś sporty wyczynowe uprawiał i na biegówkach biegał. I dlaczego to jest takie ważne? Bo dzisiaj byłem na lodowisku. Mogę wam później podać godziny, które pod Pałacem Kultury ma swoich tych, no, pod Pałacem Kultury w jakich godzinach jest otwarte, bo tam są przerwy techniczne, czyli nie chcę strzelać, ale no, te przerwy są dość długie. Także podam wam, jeśli ktoś chce, jeśli ktoś jest z Warszawy, wypożyczenie łyżew kosztuje 50 zł, trzeba zapłacić kaucję i 20 zł za szafkę, żeby buty sobie schować. Czyli razem 70 zł trzeba mieć przy sobie, nie? Nie, to jest z lewej strony kierownica, nie z prawej. Z prawej może po twojej stronie, jak oglądasz w telefonie. Ale wróćmy teraz do tych jeszcze biegówek. Kochani, na tych biegówkach, dlaczego to jest ważne? Bo ja jestem akurat po operacji kolana. Łyżwy mogą być za ryzykowne, ale spróbowanie tak poszusować trochę na tych biegówkach, to może być ciekawe, nie? I wam powiem, może nawet się dzisiaj zdecyduję, zamiast na tych biegówkach to ten pojadę albo jutro. Odpalę motocykl, założę narty i spróbuję tak poszusować, nie? Albo jeszcze na motocyklu pojechać na to lodowisko. Się ubrać tak jak trzeba. O, i to by był dobry pomysł. Czy ja się nie wyrąbię, bo tu nieraz w niektórych miejscach, słuchajcie, leży lód.
Jak to może być nieciekawe. No i mróz jest, kurczę, blade, jest mróz. Kochani, dojeżdżamy, jestem, się bardzo cieszę. A co to za miasto? Warszawa. Miasto Warszawa, dzielnica Bielany. I przede mną jedzie, słuchajcie, Opel niebieski, ale ślicznie wygląda. Jednak niebieski lakier to ładnie. Opel Kombi, bardzo ładny Opel, to jest chyba Omega. No i dojechaliśmy i to się liczy, to jest pięknie. Pięknie jest. Tu jest, na moim parkingu niektórzy stawiają te samochody i one stoją i nikt się nie rusza nawet. O. Dojechaliśmy. Zobaczcie, słoneczko świeci. Czy u was też? A gdzie to leży? Miasto nie leży. Miasto stoi, ale leży w Polsce. Kochani, ściskam was. Dziękuję, że mogłem z wami spędzić ten czas. Bardzo przyjemnie mi się jechało i się nie wściekłem. Warszawa stoliczna, ja. Tak jest. Było, skąd jesteś? Ze stolicy jestem. Subskrybujcie mój kanał, pozdrawiam i wam dam znaka o tym lodowisku jeszcze. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczyska w realu. Cześć.